Czym żyje miasto? O tym w najnowszym programie informacyjnym Kręci Mnie Jastrzębie.
jedenastego listopada odbyły się uroczyste obchody Święta Niepodległości, które miały specjalną nazwę Patriotyzm mamy we krwi.
To bardzo ważny dzień, jedenastego listopada, odzyskanie przez Polskę niepodległości, a jak wiadomo, Jastrzębianie mają bardzo mocno, przywiąza- bardzo mocne przywiązanie do polskości, do wolności, do suwerenności, bo jakżeż to, jak nie w Jastrzębiu w osiemdziesiątym roku również walczono o wolność.
Wydarzenie zaczęło się od występu chóru dziecięcego Opery Śląskiej. Występujący zaśpiewali patriotyczne pieśni.
Witały pąki białych róż, wróć Jasieńku z tej wojenki już, wróć, ucałuj jak za dawnych lat, dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat, dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Ważnym punktem obchodów było wciągnięcie biało-czerwonej flagi na maszt, która od tej pory będzie powiewać nad miastem. Miejsce nie zostało wybrane przypadkowo.
Miejsce nie jest przypadkowe. Na szlaku wolności, który y, ciągnie się od kopalni Zofiówka, dawniej Manifest Lipcowy, gdzie zostało porozumienie podpisane, aż przez właśnie aleję Józefa Piłsudskiego i aleję Jana Pawła do Łaźni Moszczenica, która będzie takim, taką wisienką na torcie w, na szlaku wolności.
W programie wydarzenia znalazło się również miejsce na występ orkiestry K W K Borynia. W jastrzębskich uroczystościach udział brały całe rodziny, które przeszły z placu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy do Ronda Porozumienia Jastrzębskiego. Każdy mógł odebrać kotyliony oraz flagę. Mieszkańcy Jastrzębia-Zdroju zademonstrowali wspólnotę i dali przykład innym, jak należy to święto obchodzić.
My jako Młodzieżowa Rada Miasta zawsze staramy się angażować w takie wydarzenia, czy to Dzień Niepodległości, czy Dzień Flagi, i pamiętamy o tym, co robili dla nas nasze babcie, nasi dziadkowie i będziemy pamiętać zawsze.
No tak powinno być wszędzie, tak jak w Jastrzębiu. Tu jesteśmy Polakami. To dzisiejsze święto to święto radości wszystkich Polaków, niezależnie od opcji politycznej, niezależnie od, od wyznania i niezależnie z jakiego krańca Polski jesteśmy. Tak? Więc cieszmy się tym świętem, pamiętajmy o tym. Dla nas, dla mieszkańców Jastrzębia tym bardziej doniosła chwila, bo w końcu W przestrzeni miejskiej pojawiła się biało-czerwona na wspaniałym maszcie obok ronda imieniem Porozumienia Jastrzębskiego. To naprawdę dzisiaj wielka wartość dla Jastrzębia i myślę dla wszystkich mieszkańców Jastrzębia i mam nadzieję, że w kolejne lata będziemy się tu licznie gromadzić.
Uroczystości Święta Niepodległości w Jastrzębiu-Zdroju zostały zorganizowane dzięki darowiźnie przekazanej przez Fundację J S W. Dzień Seniora odbył się w hali widowiskowo-sportowej w Jastrzębiu-Zdroju. Zgromadzeni mogli wysłuchać ciekawych prelekcji, odwiedzić stoiska informacyjne czy otrzymać porady oraz darmowe badania.
Bardzo ważna grupa, grupa seniorów w naszym mieście jest, myślę, że dobrze zaopiekowana. Każdego roku staramy się, aby docenić to, co, co też jastrzębianie, seniorzy robią dla miasta, a są bardzo aktywni. Dlatego dzisiaj przy okazji Dnia Seniora organizujemy takie spotkanie, które pokazuje to, co działalność seniorów, to, co oni na, na co dzień robią i gdzie się spotykają. Jak również chcemy dać namiastkę takiej dobrej integracji tych wszystkich, którzy chcą tutaj być.
Jednym z ważnych punktów programu wydarzenia był wykład Stop manipulacji, nie daj się oszukać. Został on wygłoszony przez prezesa Stowarzyszenia Manko Głos Seniora. Prezes Łukasz Salwarowski edukował seniorów o metodach działania oszustów.
W Jastrzębiu bardzo często widać aktywną grupę seniorów i są to osoby, które uczestniczą we wszystkich wydarzeniach. Nie tylko dotyczy to Dnia Seniora, również takich, które organizujemy w mieście przy różnej okazji, co nas bardzo cieszy, to oznacza, że seniorzy kiedyś to miasto budowali, a teraz chętnie w życiu miasta uczestniczą.
Ogólnopolski Dzień Seniora jest obchodzony czternastego listopada. Jest to święto, które ma na celu między innymi docenić dużą rolę seniorów w społeczeństwie, zwiększyć integrację międzypokoleniową, czy też popularyzować ich udział w życiu kulturalnym i ekonomicznym.
Czym żyje miasto? O tym w najnowszym programie informacyjnym Kręci Mnie Jastrzębie.